Siemanko, ziomeczki, z tej strony Madar. Dzisiaj jest już kolejny odcineczek z gierki Kingdom Rush i mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek będzie się wam podobał. No i oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału oraz dania łapki w górę pod filmem. No i co, ja już nie przedłużam i lecę grać. Okej, dobra, już jesteśmy na tej miejscówce i oko mamy swojego bohatera. O, i co ja mogę nim... O, dobrze. Okej, dobra. Tutaj są komendy jakieś. Dobra. Czyli co, jak ja go, niego kliknę coś, czy ja jest? On pewnie się będzie jego ult ładował podczas walki, ale dobra. Teraz będzie już trudno, więc na początek ja bym może w sumie zrobił, żeby ich coś na razie tak... Kurczę, no, to jest ciężkie. Osłabiło. Tutaj damy łuczników. Tutaj damy ich. Teraz po drugiej stronie trzeba kogoś dać. Tu damy może ich i tych damy tutaj tak samo. I damy tak samo łuczników. Niech na razie takie... O nie, czekajcie. <laughs> Damy łuczników i jeszcze dodatkowo mój ty bohaterze pójdziesz tutaj. Dobra, sir Geralt z Rivii. <laughs> No a zaczynamy, kurczę. Zobaczymy. A, ja mogę tak... No co, na początek. I zobaczymy teraz, czy jego ult się będzie jakoś ładował. A no, ładuje się coś tam w górnym rogu. Okej, dobra. Nie no, mi się wydaje, że to jest na razie dobrze ułoży. I co ja mógł zrobić z tym? On ma jakiś szósty, jakieś poziomy, czy o co chodzi? Dobra. Geralt, idziesz tu. A co on robi? <laughs> Stłucze tarczą, nic, olewa walkę, tylko najważniejsze. Okej, ziomale. Mogę was jakoś upgrade'ować? Tutaj walisz, Geralt, uciekaj stąd. Geralt, uciekaj. A dobra, ty masz całe życie, to jednak nie uciekaj. Już drugą falę mamy. O nie, ty goblinie, ty się jeszcze nie przygadasz. I co ja mogę z tym robić? Geralt, co ja mogę z tobą robić? Bo nie wiem, czy ty tylko będziesz tak bił, czy coś jeszcze. Dobra, sprawdzasz się na razie. Dobra, upgrade'ujemy łuczników. Nie no, na razie nasza linia obrony jest nie do przebicia. Walimy ich tu.
Nie no, rozwala mnie, jak on robi tą tarczą. Czekaj, Geralt, uciekaj stąd na razie. Wycofaj się. Okej, dobra, Geralt, idziesz tu. Tak, i ty będziesz... Yy... Dobra, dajesz ich, kurczę. Jednym słowem, Geralt jest kozacki. Czwarta fala i kurczę, robi się coraz gorzej. Geralt ma już czwarty poziom, ale nawet nie wiem, co ty możesz robić, chłopie. Nie, ja bym spróbował kogoś zupgrade'ować, ale czekaj, nie chcę Geraltem sterować, tylko... Okej, za ile? Bo chciałbym zobaczyć, jak wygląda ktoś na trzecim poziomie upgrade'u, wiecie, o co chodzi. O, co to jest? Champ coś tam. Chyba mogę teraz Geralda jakoś użyć. Dobra, kurczę. Geralt. Wierzę w ciebie, Geralt, lecisz, ziomek. Patrzcie, jak on robi. To jest Geralt. Dobry jest. W końcu hero. Dobra, przetestujmy sobie, co robi umiejętność Geralta. Okej, dobra, co on robi? Co ja, ja mam to jakoś przytrzymać, czy o co chodzi? Nie rozumiem. Co on ma za umiejętność, bo nadal nie kumam. Jezu, i o dobra, teraz patrzcie. Patrzcie, jak wyglądają professional. Magów też upgrade'ujemy. Okej, dajecie jed-, jeden, dobra, i magowie też są. I w sumie ładni są. <laughs> No, w, w sumie to jest takie na razie chillowe, nie ma to zbytnio wysiłku, żeby się tak nasilić, wiecie, o co chodzi. Geralt, wkraczaj tam i zrób z nim porządek. Kurczę, startujemy. O, co to jest? Bandyci! Dobra! Stawiamy Geralta na nich, on z nimi sobie poradzi. A oni są szybcy nawet w sumie. Ale mam za nich pięć golda, więc spoko. Kogo ja tu mogę jeszcze postawić? Bo chciałabym zobaczyć, co ten Geralt zrobi w końcu. Bo na razie to poza walczeniem nie wykazuje się większymi umiejętnościami. Idziesz tu i go walisz. Traf w niego. Nie no, ja chcę mieć wszystkie gwiazdki, spróbować dzisiaj przynajmniej to mieć raz. Nie no, z, z, z tym bohaterem to jest mega łatwe wszystko. Tutaj walimy go tak.
Okej, chyba się przedrą, tak mi się zdaje. No chyba tak. Chyba na tą stronę. Albo na drugą. Nie, na drugą nie przedrą się. A mogę ich jeszcze nie... O, już na następnym jakieś dwie strony będą mogły, to spoko. O, jeszcze poczekam na ten upgrade, bo chcę go zobaczyć. Kurczę, zrobię to. Dobra, zużyjemy to może. Tak, żebyśmy mogli wychillować. O nie, czemu ja użyłem to w najgorszym momencie? Kurczę. O dobra, magowie, zobaczmy jak wyglądają. No dobra, oj, tu też na dwie strony jakieś. Nie, nie chcę startować. Czemu ty tam stanąłeś, bohaterze? Okej, dobra. Chyba nie zrobimy wszystkich serc. No, co ty robisz? Lecisz. Walcz z tym trolem. Czekaj, ja chcę może to zrobić jeszcze, że... Dajesz szybko! Tam idziesz! Lecisz, zrobisz to! Tak, tak! Rób to, jest! Złapał go! Dobra, i teraz robimy tak. Możemy ich jeszcze ulepszyć, bo jestem też ciekawy. Tutaj dajemy go, bo nie widzimy zbytnio, ile ten ogr ma życia. Okej, Geralt jest najsilniejszy i go pokonał. No, jak widać, nasze wojska radzą sobie dobrze. Pozorni blondyni stali się prawdziwymi koksami i mają już własny zamek. Więc chillowo. O, dobra, tu też są na dwie frakcje, nie mogę się doczekać, aż to już będzie. Co ty robisz? Idź na front, tak. Bij ich tu. Gdzie ty idziesz? Tu. Szybko, szybko, no nie. A i tak już nie mam wszystkich serc, więc szkoda. Okej, dobra, tu magów damy. I nie przejdziecie. Nigdy nie przejdą. Co to? Brigant jacyś. Nie, nie wiem, co znaczy po polsku, ale pewnie jacyś wygnani żołnierze. Dobra, i ty teraz mi się sprzedasz tu. Leć sprintem. Wierzę w ciebie. Trzepocz nóżkami, dajesz.
Co, oni są jacyś silniejsi, czy co? Ja cię, ten to ma naprawdę wyczucie czasu. <laughs> Ja się... Wrogowie gdzieś indziej, ale nie, on i tak leci gdzieś indziej. Lecisz tu. Nie wnerwiaj mnie, idź, tylko idź tam. Uff. Powiem tak, jest to wyczerpujące. I patrzcie, tak są osiągnięcia robione. To też sprzedam. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Znaczy, znaczy jak to działa. I Wiktorii jest, dwie gwiazdki jak zawsze, ale co tam. No i tym pięknym akcentem kończymy ten odcinek i mam nadzieję, że wam się spodobało. No i co? Bajo jajo!